Dzisiaj to Wy mówicie mi o tym, jakie najdziwniejsze historie spotkały Was w salonach tatuażu. Troszeczkę, no inaczej niż ostatnio. To znaczy siedzę sobie kulturalnie na krzesełku, mam przygotowanego smartfona, no i będę czytał Wasze komentarze, w których opowiadacie mi o tym, jakie najdziwniejsze akcje przytrafiły Wam się w salonach albo w ogóle podczas sesji. Sam zaraz się wybieram na dziarkę i wiem, że Wam też to się może przydać, więc pamiętajcie, cały czas jest aktywny kod black20 na Skin Project na całe zakupy, czyli płacicie 15% mniej, no i zyskujecie. Wszyscy, którzy napisali mi coś i na kanale, i na grupie naszej na Dziaratorni na fejsie, brali udział w tym wyborze, to znaczy przejrzałem wszystkie komentarze, które dotyczyły tego tematu i wybrałem tych kilkanaście, które spodobały mi się najbardziej. Słuchajcie, co Milena pisze o swoim tatuażu. Przy małym wzorze na żebrach po dłuższym czasie wzięłam bardzo głęboki wdech, co poskutkowało tym, że igła wbiła się głębiej, przez co zrobiłam z bólu zeza i na chwilę wszystkie mięśnie odmówiły mi posłuszeństwa. Tatuator do tej pory się z biednej Mileny śmieje i mówi: Milenka, zrób zeza, to dam ci dychę. Czy w sumie całkiem dobra opcja, żeby trochę zbić cenę tatuażu. Zapytaj go następnym razem, czy jak zrobisz 70 razy tego zeza, to ci na przykład zrobi sesję czy pół sesji za darmo.
Fun coupons! See that?
Ale jestem w stanie w to uwierzyć, bo podejrzewam, że ja sam mam głupie miny, jak naprawdę mnie bardzo boli dziaranie. Ale nie musisz się tym przejmować, bo uwierz, ludzie mają naprawdę najróżniejsze miny, kiedy ich coś boli. Szymon z kolei pisze tak. Byłem ze 2 lata temu we Francji z chłopakiem mojej siostry, na jego pierwszej dziarze. Tatuaż miał być na całe przedramię i na zgięciu z łokciem. Znosił go bardzo kiepsko, w tym znaczeniu, że przeżywał ból. I w momencie, kiedy tatuator zaczął tatuować na zgięciu, powiedział tatuatorowi, że cytując, zaraz się zesra z bólu. Po chwili było <laughs> słychać tylko takie... Po chwili było słychać tylko takie... Zerwał się z krzesła i wydarł się po francusku. No i się kurwa zesrałem. <laughs> Wyobrażam sobie tę sytuację. Ja mam bardzo bujną wyobraźnię niestety. Ale jak wam opowiadałem w jednym z moich filmów, jak się przygotować do sesji, to te bojówki to nie tylko była <laughs> kwestia wygody, ale wiecie, czerwona koszula, żeby nie było widać krwawienia i brązowe spodnie. Wiktoria z kolei miała taką przygodę, można powiedzieć, audiowizualną. Miała tatuowanego myszojelenia i dwóch innych tatuatorów w studiu podchodziło co jakiś czas popatrzeć i śpiewali razem Myszojeleń.
Myszo, jeleń.
Ej, to w sumie taki dwa w jednym. Płacisz za tatuaż, a masz jednocześnie taki, no niby teatr. Ale w sumie lepiej teatr niż mazurską noc kabaretową, bo to jednak można raka dostać.
Łukasz. Oj, tu jest długa historia. Podczas mojej pierwszej w życiu sesji byłem dziarany przez Ukraińca. Było to dobre studio. Koleś mówił do mnie mieszanką angielskiego, polskiego i ukraińskiego, co skutecznie robiło mi papkę z mózgu podczas sesji. W pewnym momencie do studia wbił 8-letni syn z żoną jego, tego tatuatora, i zaczęli sobie gadać. Ja zespinany, tatuator i żona gadają w najlepsze, a synalek biega i rozgląda się po całym studiu z typową dla dziecka ciekawością. Nic groźnego się nie stało, dziara zagoiła się świetnie, ale gdybym teraz czegoś takiego doświadczył, to uciekałbym czym prędzej. Strasznie nieodpowiedzialne jest przyprowadzanie dziecka do salonu tatuażu. Już wielokrotnie o tym mówiłem, że im mniej osób podczas dziarania, to po prostu lepiej dla bezpieczeństwa, bo nie jest to wysokie ryzyko, ale jeśli można to ryzyko obniżyć, to czemu nie? Nawet dorośli nie potrafią się czasem zachować, a dziecko, no jakby może właśnie przez tą wrodzoną ciekawość, jak tu Łukasz napisał, może coś wywrócić, nie wiem, zaglądać gdzieś, dotknąć coś ręką, czego tatuator nie zauważy, nie zdezynfekuje. Ogrom jest różnych sytuacji, różnych scenariuszy, które przychodzą mi do głowy, a których lepiej po prostu uniknąć. Proszę Was, żebyście nie zabierali swoich dzieci do studia, na dziary, ani w ogóle, nawet tak towarzysko, jeśli idziecie. I też jeśli zauważycie taką sytuację, to lepiej no, zwrócić uwagę tatuatorowi na to, no bo rozumiem, że różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale no nie wyobrażam sobie sytuacji, w której tatuator czy tatuatorka musiałaby czy musiałby zabrać dziecko swoje do salonu podczas sesji, gdzie to dziecko przebywałoby w tym samym pomieszczeniu, w którym ja jestem tatuowany i jeszcze no, jakby nie było na tyle duże, żeby potrafiło się totalnie sobą zająć. Jeśli by taka sytuacja się zdarzyła, to najprawdopodobniej po prostu nie zrobił tej dziary, no bo wolę unikać ryzyka. Jak to mówił klasyk, unikam niepotrzebnych walek.
Na kakao. A nie nasrało!
Magda pisze, nie wie, czy to się liczy. Liczy się. Bo to historia znajomej znajomego. O! Historia babci, ciotki, wujka ze strony ojca, który miał kiedyś kolegę. I ten kolega znał swoją No dobra. Chciała mieć chiński symbol na ręce i znalazła taki, który jej się spodobał. Nie Magda, tylko właśnie znajoma znajomego. Nie sprawdziła znaczenia tego symbolu <laughs> i okazało się po dziaraniu, że to były symbole z zupki chińskiej, a oznaczały szybka i łatwa.
It's my hot body, I'll do what I want.
Nie, ale dobra, wiecie, parodię XXX. <laughs> Już to widzę. Porno w stylu Fast and Furious. Ale dobra, to już moja wyobraźnia. Nigdy, nigdy, przenigdy nie dziarajcie symboli, których nie rozumiecie. Nie chodzi mi o to, że tatuaż ma mieć znaczenie, bo już wielokrotnie mówiłem o tym, że nie musi mieć żadnego. Ale jeśli chcecie sobie tatuować jakieś znaki w obcym języku, to po prostu się upewnijcie, że to na pewno jest to, co wam się wydaje. Żeby na przykład później nie było na przedramieniu kurczak w ostrym albo, nie wiem, krewetki po tajsku. Lepiej unikać takich sytuacji, bo No cover boli i kosztuje. I czasem nawet trzeba lasera, co jeszcze więcej kosztuje i jeszcze więcej boli. I Asia, i to pierwszy, jeden z dwóch komentarzy. Kiedyś rozmawiałam z tatuatorem o sztampowych wzorach, lwie, diamencikach, różach, koronach, czaszkach i znakach nieskończoności. W rozmowie raczej krytycznej, ale bardziej w narracji nam się to nie podoba, no ale niech sobie ludzie robią co chcą. Spoko. On stwierdził, że nigdy tego nikomu nie wydziara, a ja, że nigdy bym sobie czegoś takiego nie dała wydziarać. Rozmowa trwała tak dłuższy czas i guess what? Okazało się, że w studiu zaraz obok była laska, która właśnie tatuowała sobie lwa z koroną, z diamencikami, wpisaną w czaszkę, a wokół róże i na dole nadgarstka miała już stary wzór, czyli znak nieskończoności. <laughs> Po prostu <laughs> triple hit, czy nawet, nie, już nawet nie wiem jak to będzie, ale combo po prostu i to solidne. Dziewczyna słyszała całą rozmowę i słowem się nie odezwała. <laughs> Trochę się nie dziwię. No tutaj chyba nie mam co za bardzo komentować, poza tym, że to naprawdę dobre combo. Policzmy. Lew, diamenciki, róże, korony, czaszki, to jest 5. Czyli jeśli 5 z tych 6 rzeczy, o których rozmawialiście naraz tatuowała sobie, <laughs> jeszcze szósty miała, już stary, to że trzeba było w lotka jakiegoś zagrać, już przynajmniej miała na więcej dziar. I Asia numer 2, czyli drugi komentarz tej samej Asi. Była też jedna długa rozkmina nad tym, czy Voldemort miał swojego prywatnego nadwornego mugolskiego tatuatora, który specjalizował się w dziaraniu jednego symbolu, symbolu śmierciożerców. Historia długa, bogata w szczegóły, m.in. czy ten Mugol musiał kiedyś robić komuś cover, bo coś spieprzył, jak wyglądało jego studio tatuażu w dworze Malfoyów, czy zakładał im na koniec second skina, czy skórę salamandry ognistej, czy zalecał im smarowanie dziary maścią mugolską, czy jakimś eliksirem od Snape'a i czy Snape był zmuszany do produkowania nowych maści i kremów dla Voldemorta, czy raczej robił to z własnej woli. Oh, Jezu, dobra, mówiłem. Ostrożnie z jaraniem i piciem przed sesją. Na koniec całej rozmowy skomentowano to tekstem, a może po prostu robili to magią. Damian pisze, że menedżerka studia, w którym robił przedramię, co chwilę podchodziła, żeby wkurzyć jego tatuatora dla beki tekstami typu no weź mu tego nie bo fajny wzór i pa wyjechałeś. Doceniam takie żarciki, jeśli się wszyscy w studio znają i generalnie to jest średnie, bo jakbym był mega spięty na swoim pierwszym tatuażu i nie znał w sumie, nie miał kontaktu większego z tatuatorem niż to, że umawialiśmy wzór, nie znał nikogo w salonie, nie znał tej menedżerki, która tak sobie żartowała, to raczej bym się zesrał srogo, że coś naprawdę jest nie tak. Moim zdaniem mogła sobie darować, bo to może odstraszyć ludzi. Ja wiem, że to nie chodzi o to, żeby się spinać dupę, że to w sumie były żarty, no ale no, jak ktoś jest bardzo przejęty tym pierwszym tatuażem, to niekoniecznie musi to traktować jak żart. A nawet jeśli wie, że to jest żart, to i tak gdzieś to wiecie, to takie ziarnko niepewności się zasieje. Wiatr spienionego fale. Marlena z kolei pisze, że jak robiła żebra, to każdy facet, jaki był w studiu, przychodził co chwilę i patrzył, jak sobie daje radę. Normalnie miała wycieczki do kanciapy, w której typek ją tatuował. To rozumiem, że to jakiś taki jednorożec, że ty Stefan, ja słyszałem, że tam, wiesz, tam, no, Na zapleczu to jakaś laska robi sobie dziarę na żebrach i ją chyba wcale nie boli. Idziemy tam. Mogłaś biletować to, w sensie ustawić jakiegoś bramkarza na wejściu. No i tam po piątaku, czy po monsterku, chętnie dupnął takiego monsterka podczas sesji, why not? Natalia pisze, że kiedyś była na dziarce w Rybniku, robiono tam jej sporą dziarę na przedramieniu. Fajny pan od kolczyków i widział, że trochę cierpię i zaczął ją zagadywać, dzięki czemu przez godzinę opowiadał jej o tym, jak się robi rosół. <laughs> I potem miała ochotę przez całą resztę dziarania właśnie na rosół. Nie dziwię się, jak sam kiedyś sobie myślałem, byłem głodny strasznie na sesji i myślałem sobie właśnie, ale bym sobie zjadł, ale bym sobie zjadł. I wreszcie wymyśliłem, co sobie zjadł. Znacie to uczucie, że wiecie, co chcecie zjeść. Ale nie możecie tego teraz zjeść. Cały czas za wami będzie chodzić. No i tak samo było tutaj pewnie. Więc trochę ci współczuję, Natalia, ale też nie wiem, dlaczego konkretnie dopisałeś, że w Rybniku. Miasto jak miasto, ale tak, żeby tak podkreślić, że to w tym Rybniku o tym rosole tak opowiadali. No i drugi komentarz tej samej Natalii, już jako tatuatorki, czyli miała klienta z zagranicy, no a że w studiu jest palarnia, żeby nie trzeba było wychodzić na dwór, to typek, ten właśnie klient, poszedł tam sobie, siedział z 15 minut i Natalia go wołała, a ten wcześniej narzekał, że go boli. Jak wrócił z tej palarni, to położył się, zasnął, spał godzinę, a pod koniec spadł na ziemię, gdy tylko <laughs> odeszła kawałek dalej po więcej ręczników. Pierwsze, co bym pomyślał, to to, że się tak wystraszył, czy w ogóle ze stresu, czy z bólu po prostu zemdlał. Ale Natalia napisała, że jak skończyli, jak już go kleiła, czym trzeba, jak już poszedł do hotelu, a ona poszła do palarni zamknąć okno, to były tam dwie duże butelki po whisky wydojone do ostatniej kropli. To i tak kulturalnie, jak wyłoił dwie flachy whisky i nie robił burdy, to bardzo kulturalny człowiek. To już z kolei z YouTube'a. Miałczek pisze, że jego koleżanka z nudów wydzierała samą siebie i zrobiła uśmiechniętą minkę na palcu stopy. Jak tak dalej pójdzie, to skończy się kwarantanna i przyjdzie do szkoły z rękawem. Mówi, że zaczęła od palca u stopy, no to jeśli by musiała dojść do rękawa, to tak musiałaby sobie przyjechać tak i aż tu dojechać. No trochę by dzierania było i też <laughs> nie byłoby takie łatwe. To będzie musiała chodzić w swetrze, akurat jest zima zaraz, no to poukrywa trochę. A SK Bzyk pisze tutaj, to nie jest historia o tatuażu, nie jest historia o sesji, ale też całkiem ważna rzecz i dlatego ją tu wziąłem, bo pisze, raczej pyta, czy jest coś takiego jak reklamacja tatuażu. Moi drodzy, raz na zawsze zapamiętajcie, tatuowanie jest usługą, tak jak każda inna usługa, fryzjerska, u kosmetyczki, informatyczna, jakakolwiek inna. I są pewne jej założenia, więc tatuator nie może zrobić czegoś innego niż z wami ustalił. Dlatego te warunki współpracy, tak formalnie rzecz ujmując, są dosyć luźno określone. Na przykład tatuator, jeśli uzgodniliście, że ma być trójkącik wytatuowany na przykład na waszym nadgarstku, to tatuator nie może wam zrobić kółka albo kwadratu. A jeśli na przykład pracuje w dotworku, no to może wam zrobi ten trójkącik dotworkiem i to jest ok. Jeśli zrobi wam ten trójkąt jakiś trójwymiarowy, to też jest ok, bo to dalej jest trójkąt. Więc musicie znaleźć tu taką subtelną różnicę i też koniecznie jakby wyznaczyć parę ważnych rzeczy, żeby nie było nieporozumień, ale przede wszystkim sprawdzić portfolio tatuatora i wiedzieć, do kogo idziecie. A jeśli coś jest nie tak, jeśli tatuaż został źle zrobiony, jeśli były jakieś ewidentne błędy w tatuowaniu, jeśli zrobił tatuator czy tatuatorka coś innego niż uzgodniliście, wyraźnie innego, no to to jest usługa jak każda inna, podlega reklamacji. Możecie żądać zwrotu kasy, możecie żądać naprawienia tych szkód, czyli doprowadzenia tego tatuażu do stanu, jaki był uzgodniony, bez dodatkowych kosztów, to jest ważne. Możecie też żądać rekompensaty, czyli ponieważ ta osoba nie zrobiła projektu według wytycznych, które no, powiedzmy były jasno określone, to możecie zakładać, że drugi raz tego też nie zrobi dobrze, więc nie wiem, czy we wszystkich, ale wydaje mi się, że w większości przypadków może być taka sytuacja, że idziecie do innego tatuatora, on wam to poprawia, a ten pierwszy, który źle to zrobił, pokrywa koszty. Więc tak też to można rozwiązać. No i słuchajcie, nie było tych komentarzy jakoś strasznie dużo, ale ten o Francuzie zresztą był genialny i przypomniał mi starą pastę o Francuzie, starą pastę o starym Francuzie. Jeśli macie ochotę na więcej takich filmów, w których sobie po prostu gadamy i w których biorę wasze komentarze, wasze historie i też o nich trochę opowiadam, <laughs> to dawajcie mi znać w komentarzu, bo chętnie trochę więcej takich zrobię. Pamiętajcie o tym, o czym mówiłem na początku, czyli 15% na całe zakupy w sklepie Skin Project. Jestem ich ambasadorem, więc to przypominam Wam o tym, tym bardziej, że właśnie w wielu odcinkach podkreślam, że sam tego używam i wiem, że to jest dobre. Więc w opisie i w pierwszym komentarzu pod filmem znajdziecie właśnie ten kod do sklepu Skin Project. Jeśli jeszcze nie macie mojej książki, to dalej jest okazja, żeby ją kupić. Link też macie w komentarzu przypiętym pod tym filmem. A teraz to, co równie ważne dla mnie. Udostępniajcie ten film, inne filmy, które Wam się podobały. Lajkujcie, subskrybujcie, wiecie, tam teraz będą się pojawiać takie wybuchy za mną i panda może się taka tu przeturlać, albo coś innego wymyślę, Nyan Cat jakiś przelecieć. No i co? Widzimy się klasycznie za tydzień w piątek o 17:30. Siema.